Dobry wieczór.
Dzień dobry. Co dzisiaj, Michaś, poczytamy?
Maleńkiego pirata.
Od wydawnictwa Dwukropek. Znasz tą książeczkę?
Tak.
Polecasz innym dzieciom?
No, tak.
Jest fajna?
No, taka fajna.
Dobra, to czytamy.
Mhm.
Maleńki pirat od wydawnictwa Dwukropek.
Ja też to chcę.
Mapę? Dobra, to zaczynamy. Pewnego razu był sobie pirat tak niewielki, że wszyscy nazywali go po prostu maleńkim piratem.
Tato, nawet pies ma tu czapkę pirata.
Tak, nawet pies ma czapkę pirata. Gdy tylko mocniej zawiało, wiatr z łatwością go porywał. Z tego powodu maleńki pirat od dziecka nosił przy sobie różne przedmioty, dzięki którym był cięższy. Ciężki miecz za pasem, żelazną lunetę na szyi i sporo kamieni w kieszeniach.
I kotek.
Kotek. Niewielkie rozmiary sprawiały problemy w pracy, bo choć maleńki pirat był kapitanem, jego załoga często go nie słyszała, nawet kiedy głośno krzyczał. Wołał na przykład: Załogo! Uwaga na morskie pułapki!
A załoga słyszała, składajcie klapki.
Tak!
<laughs>
Wszyscy więc natychmiast szykowali stroje oraz ręczniki plażowe i szli się opalać.
Opalacz.
Czasami wołał: Przynieście beczki!
A załoga słyszała, zapalcie świeczki.
Tak! I piraci od razu biegli po tort, a potem głośno śpiewali 100 lat! I zdmuchiwali świeczki. A kiedy krzyczał: Dawać mi mapkę!
To załoga zjedzmy kanapkę.
Załoga słyszała? Tak jest! I wszyscy zaraz pędzili do kuchni, żeby zajadać kanapki z szynką.
<laughs>
Maleńki pirat był zmęczony, ponieważ wciąż musiał uważać, żeby nikt go nie rozdeptał. Naprawdę miał dość bycia tak małym. Miał też dosyć ciągłego wrzeszczenia. Uwaga! Jestem tu! Uwaga! Idę tam! W końcu wymyślił przyśpiewkę, którą powtarzał, ilekroć była taka potrzeba. Hej ho, hej ho, patrzcie pod nogi!
Kotek chce go złapać. Ej, kot tak ma.
Pokażemy ilustrację innym dzieciom do tej bajki.
<laughs>
Takie są rysunki w tej książeczce.
Kot ma na oku tak jak pirat.
Opaskę! Jakby nie miał jednego oka.
Opaska. Mhm.
Może stracił w walce. Jaka była ta przyśpiewka? Powtórzymy. Hej ho, hej ho, patrzcie pod.
Nogi. Nie.
Nadchodzi wasz kapitan.
Tam drogi.
Tak jest. Pewnego dnia, a prawdę mówiąc, pewnego okropnego dnia, załoga niedużego pirata toczyła bitwę z innymi piratami. I kapitan musiał od czasu do czasu śpiewać swoją piosenkę, aby nikt go przypadkiem nie rozdeptał.
Jak to śpiewamy? Hej ho, hej ho, patrzcie pod.
Nogi, bo nadchodzi wasz kapitan drogi.
Nadchodzi wasz...
Ej, pan!
Dokładnie.
A kto go zabił?
Wywrócił się. Tak walczą ci piraci na statku. Taka bitwa na całą rozkładówkę książeczki.
A ten pies go zabił.
Ten pies mu chyba idzie pomóc z tym mieczem. Ale rzeczywiście walczą ze sobą dwie drużyny piratów.
I tu jest pies z tych, i tu jest pies z tych.
Dokładnie.
Ale ten biały jest ładniejszy.
Kto wygra? Co będzie dalej?
Ten pirat, przywódca, to on... Ej, on ma widelec zamiast haka.
Widelec zamiast haka.
No ja cię święty.
Ale się tu dzieje w tych ilustracjach.
No. I ten zły pirat porwie tego małego pirata.
Przeczytamy dzieciom dalej?
Tak.
Przyśpiewkę tę usłyszał szubrawy Skobel, korsarz zły jak samo zło. Spojrzał w dół swym jedynym okiem i roześmiał się szkaradnie. Jak można się roześmiać szkaradnie? A ty jakbyś się roześmiał szkaradnie? O, ale szkaradnie. Ujął piracika w dwa palce i wrzucił go sobie do kieszeni.
Wiedziałem.
Tak. Szubrawy Skobel, zły jak samo zło, był wysoki niczym tyczka, więc chociaż kapitan mógłby się wydostać z jego kieszeni, to okropnie bał się zeskoczyć na ziemię.
Wiedziałem, że go ukradnie. Ja bym nawet jakbym się bał, nie miałbym w to. Bo ta dziewczyna ma hak, on jest pewnie żona tego.
No na pewno.
No na pewno, że to ma tu czaszki i ma kwiatuszka.
Dziewczyna pirat, zobaczcie sami.
No właśnie, ona jest tutaj i ma nawet hak i ma tutaj czaszki nasze i...
No to na pewno żona szubrawego Skobla.
No.
Szubrawy Skobel zabrał maleńkiego pirata na swój statek i uwięził go pod pokładem. Ucieczka okazała się niemożliwa, ponieważ schody były tak strome, że kapitan nie dałby rady wspiąć się po nich ze względu na swój wzrost. Kapitan zaczął płakać na myśl o tym, że już nigdy nie wróci do swojej załogi. Wtedy podeszła do niego mała mysz, która mieszkała w tym dziwnym, ciemnym miejscu i zapytała: Niby piszczysz, lecz inaczej, więc nie jesteś myszą raczej. Piracik opowiedział myszce całą historię i wyznał, że bardzo tęskni za swoimi marynarzami. Nie martw się, nie płacz, zabiorę cię stąd. Wejdź mi na plecy, w oddali jest ląd.
Myszka była tak mała, że bez trudu prześliznęła się między deskami.
No chyba wielka.
Nie, była tak mała, że bez trudu prześliznęła się między deskami w podłodze i zaniosła kapitana na pokład.
No to dlaczego jest taka wielka i ma taki ogon długi?
A, bo tu jest taka perspektywa, czyli żeby pokazać tą dziurkę małą w podłodze, to rysownik, ilustrator pokazał tą myszkę jakby ze zbliżenia, przecież pirat jest maleńki.
Jezus, jakie ona ma długi ogon.
Tak się to wydaje, jakbyśmy ją przez lupę teraz zobaczyli, ale tak naprawdę ta myszka przecież jest wielkości takiej, o, w dłoni by się nam zmieściła. To maleńki pirat, skoro wsiadł jej na grzbiet, to był jak inna mała postać z innej bajki, Calineczka. Ciekawe, co będzie dalej.
Ej, co to jest, pan?
A to są jakieś robaczki.
Robaki!
Robaki. Kiedy jednak...
O, no ta syrena, no to już sam nie wiem, kogo jest żoną.
A, to jest syrena taka na statku, taka rzeźba. Na dziobie.
Nie jest prawdziwa?
Nie.
Trochę jest... Oj, jak oni go nie zauważyli, tej myszy?
No bo jest maleńki. No przekonajmy się, przeczytajmy dalej.
Ej, no znowu ta żona tego.
Tak. Kiedy jednak kucharz.
Kucharz chce sobie coś...
No muszą marynarze jakoś jeść i piraci.
No.
Również na statku.
I no, pokażemy dzieciom obrazek.
No pokażemy dzieciom obrazek. Gdzie ten kucharz?
Tu jest ten kucharz i on chce zjeść biedne papuszki.
A gdzie ta syrena?
Ta syrena jest tutaj.
Rzeźba. A gdzie maleńki pirat z myszką?
Tutaj.
Ładne są te obrazki w tej książeczce, twoim zdaniem?
Tak. Tylko znowu ten kucharz chce zjeść te papugi i nawet jeszcze...
No to przeczytajmy dalej, bo się nie dowiemy, co dalej. Dzieci też się nie dowiedzą. Kiedy jednak maleńki pirat przechylił się przez burtę, zobaczył, że dookoła, jak okiem sięgnąć, jest morze. I co teraz? Zapytał. Do mej łodzi nie dopłynę, prędzej w morskiej toni zginę. Źli korsarze mnie wyśledzą, albo głodne ryby zjedzą. Myszka gwizdnęła głośno, a jej gwizd poszybował aż w przestworza. I niemal natychmiast pojawiła się przyjaciółka myszki.
O, jakiego ma tu ładnego kwiatka na głowie.
Dzielna, dzielna mewa.
No i tu ma kwiatuszka na głowie pięknego.
Tak. Ta mewa kogoś mi przypomina, ale to ci powiem później. Właźże szybko, złap się piór, polecimy aż do chmur, powiedziała.
To był ich statek tych złych.
Bo dokładnie wiedziała, co trzeba robić.
Znowu ta syrena.
Z początku maleńki pirat był bardzo przestraszony i kurczowo trzymał się piór mewy.
A ten zły statek.
Potem jednak poweselał, a pod koniec podróży już świetnie się bawił.
Ej, to co? Patrz, tu jest ta syrena.
Dokładnie. Jego uśmiech stawał się coraz większy i większy. Tymczasem na członków pirackiej załogi padł blady strach. Bitwa się skończyła, a ich kapitana nigdzie nie było, chociaż przeszukali wszystkie zakamarki.
Co, na płaczu?
Obawiali się, że mógł zostać zjedzony przez szubrawego skobla, korsarza złego jak samo zło.
Ej, a to była... Ej, to jest ta sama mysz?
Nie, to inna. Inna mysz pokładowa albo szczur pokładowy.
Chyba raczej mysz.
Kiedy zobaczyli, że maleńki pirat leci na mewie, zaczęli płakać z radości. Gdy wylądował, objęli go, a potem wydali na jego cześć przyjęcie. Niewielkie, ale przyjęcie. A kapitan musiał im opowiedzieć wszystko, co się wydarzyło. Piraci nie mogli wprost uwierzyć, że ich dowódcę uratowało właśnie to, że był taki malutki, bo dzięki temu mógł jechać na myszy i lecieć na mewie. Od tego dnia pirat już wiedział, że te naprawdę wielkie rzeczy mogą mieć różne kształty i rozmiary, bardzo duże lub całkiem tycie. Nigdy więcej nie narzekał więc na to, że jest nieduży i czuł się naprawdę dumny i szczęśliwy, że jest małym kapitanem.
Tata, a przeczytamy jeszcze... Ja chciałam jeszcze przeczytać tę mapę.
Mapę! To my przeczytamy tą mapę, ale dzieciom powiemy w międzyczasie dobranoc, a żeby tą mapę mógł każdy zobaczyć sam, to dobrze by było, żeby miał swoją książeczkę i zobaczył, co to jest za Wyspa Groszowa i jakie inne skarby są na tej mapie, prawda? To my jeszcze obejrzymy tą mapę, ale tymczasem mówimy wszystkim dobranoc!
Do widzenia!